Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pierwsze talerzowania. Nową talerzówką już zrobiłem tam za gospodarczym. Teraz jadymy tutaj, kaj będą rzepaki. Powiem wam, że robi całkiem dobrze chyba, no. Nie wiem, nigdy nie miałem talerzówki, ale nie wygląda to źle. Słoma przemieszano, chyba o to chodzi. Chwasty będą mogły kiełkować, ale i tu i tak nie zdążę, jedynie jada tak, żeby to ruszyć, trochę wymieszać ta słoma. <coughs> Nie wiem, czy tu jeszcze wapno dawać, ale już tutaj raczej nie. Tutaj już pH jest około 6 wszędzie. Jedynie wapno pójdzie tam na ruptawa, na te nowe pola jeszcze. No nowe, są dopiero drugi raz. Drugi rok. To tam przed siewem rzepaku pójdzie RCW wapna. Jedynie co się można przyczepić, to że te dziury na wale nie są tak idealnie, żeby go się dało zablokować na sztywno. Będę musiał jeszcze raz przejechać, bo krzywo jedzie. Tam też mam, tylko że tam na razie nie talerzuję, bo tam będzie najpierw poplon, a później to zatalerzowane, zostawione na ten ekoschemat cały. Tam będzie kukurydza, także żeby spełnić ten wymóg, to muszę zostawić poplon do listopada. No a później myślę, płytko talerzówka, to się zaliczy jako ten mulcz i powinno być dobrze. Drugą stronę muszę jechać, bo tu mi ten talerz robi bruzda. O, już mniejsza z tym, bo takie małe pole to bez różnicy. Ale zrobimy jak trzeba. Jeden skrobak jakaś tam obciero. W kabinie tego nie słychać. Z zewnątrz delikatnie. Zgubiłem cały wirnik środkowy. Podnoś się. Z brony aktywnej. Właściwie to nie wirnik, bo tam jest tylko blacha i dwa zęby. No ale mi to odpadło przy siociu na którymś polu. Myślałem, że tam było właśnie tak dużo kamieni, że na tym jechaliśmy całe pole gruberem, ale nie udało się tego znaleźć. No i tym gruberem trochę dziur się narobiło, bo tam też miałem po łące drugi raz. I w sumie od razu po łące była pszenica, dużo trawy było. I teraz pojadę to jeszcze talerzową przerównać, bo gruber mi się zatykał. Tam kaj dużo słomy i trawy, to mi się jednak zatkał. Dobra. Nie no, wygląda to dobrze, wilgoć jest.
Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę niedysponowany, mam palec poszyty. A czemu? No to przez swoja głupota właściwie. Nieuwaga, szybkość, <laughs> bo mi się śpiechało w robocie. No i mam pocięty palec, rozcięty. Trochę w złym miejscu, bo na samym składaniu praktycznie to z tej strony. Akurat tu na tym łączeniu zginania. <laughs> No kurde, no. Na zgięciu. O. Dzisiaj już zdążyłem wymienić akumulator. Nówka akumulator z Aktecha, z Zenoxa zakupione. I możemy jechać orać. Możemy dzisiaj jechać orać. Tak, wszystko. Wszystko. Trzymy się. Musimy jeszcze dopompować powietrza, zapiąć obciążnik, zapiąć pług. No i możemy jechać. Zatankowany jest. Podjedziemy sobie tym autem do przodu, by nie zawadzało. Tak. O, dobra. Dobra, zepniemy sobie obciążnik i śmigamy orać pod rzepak. Tu będzie rzepak, tam za mostem będzie rzepak, koło więzienia będzie rzepak i tam jeszcze hektar 60 na innym tym. No chyba, że jeszcze coś się pojawi nowego, ale no nie zanosi się. Zobaczymy, dobra, tak. Kurde, odpalo jak trzeba. Teraz trochę to wszystko inaczej. Mały Johnny trochę bardziej wygodny, ale tym też się jeździło i się będzie jeździć. Myślałem go wymieniać na nowszego, ale przy tych cenach nie opłaci się. 200 tysięcy by trzeba zapłacić, a no powiem szczerze, nie widzi mi się to, bo nie ma takiego zysku. W zeszłym roku no to se mogłem pozwolić wydać 150, bo było na co, było za co. A teraz pszenica 680. Moja pszenica za tyle nie pójdzie.
Miał być tu pomalowany i co? I nic z tego nie wyszło. Ach. Jednak łączyć ten etat z gospodarstwem i coś tam rozwijać się, w sensie grzebać cały czas w tych starych rupieciach, naprawiać, poprawiać. To bierze strasznie dużo czasu. Dobra. A mi się już też nie chce. Starość już mnie dopadła. Są młodsi, ambitniejsi. Jak był nowy, nie mogła tu być ani jedna ryska. Teraz walnąłem w niego łyżką z tura, bo nie zauważyłem, ale już tak nie boli. Już tak nie boli. Tu coś lampa wypadła. Trzeba go będzie porobić. Ale kiedy? Przed siewem pszenicy na pewno będzie już tu pomalowany. To muszę zrobić. O, ała. Dobra, zawleczka jest. Tak widzicie, wygląda orka, nic nie widać, kurzy się strasznie. Sucho, miało dziś padać, tam widać padało, bo jest tęcza. Agatka przyniosła posiłki, jedzenie jakieś, coś tam, coś tam. Za pół godziny chcę to mieć zorane całe.
Mamy już jakieś połowa zoranego. Nazbierali my dwie pełne łyżki kamieni z tej łąki, co zaorołek. I to nie kamieni, bo to były krawężniki, trelinka, same duże rzeczy. Tu mi szałot chyba przemulczerował. Widzisz? Mam zmulczowane pod więzieniem. O kurde, za mało cofek. Jakoś krzywo mi to robi.
Może żeś jest nietrzeźwy.
No, wypiłem sobie piwo, jestem nietrzeźwy, to fakt. I nauczyłem się czegoś dziś. Jak pijesz piwo podczas orki, wypij go od razu, bo ja go miał położone tu. Za chwilę mi się wygazowało, bo tak się trząsło.
To już tam mam kola.
Co?
Ja tam mam kola otwartą.
A nie. O, dobry arbuz.
To już bycie może tak jebane.
Dobry arbuzik. Jademy na C1, 8 na godzina. Na otwartej szybie, bo nie mam klimy. Kurzy się do środka. Będzie sprzątania, ale posprzątamy.
Sprzątasz.
Jutro, jak dobrze pójdzie, to myślę, że zasieja tu rzepak. Tu będzie na połowie nie Floretta, no Henrietta i Cornetta z Syngenty. Mam zaś na próba, no na próba, no. Powiedzmy na próba, o. Ta Henrietta to jest nowość, tego nawet nie było w tym.
Sprzedaży?
Nie ma tego w sprzedaży.
No, tak premierowo.
Nawet na stronie tego nie ma. Jest tylko na jakichś tam poletkach doświadczalnych. Ale to jest moje najlepsze pole pod względem ziemi. To jest moje najlepsze pole. Trochę się go dopieści jeszcze. I myślę, będzie dawać dobre plony. Nagrywa się to?
No.
Końcówka baterii. Nagromy wiele idzie. I tyle, no. Szkoda, że nie popadało. Miało padać o 18, a już jest któro?
19:24.
No. Do 8 to skończymy, myślę. A ty co myślisz? No już mamy połowa, tu idzie gibko.
No nie wiem. Z swoimi założeniami, zawsze jest jakimś się wysuwa.
No, ale tu ubyło raz dwa. Tu fajnie stegowane, nie? Mnie też się pytali, czy bych nie oddał słomy tu z tego pola. Za gnój. Za tona słomy chyba 2 tony gnoju. Ale co mi po tym gnoju? Jakbym musiał zaś nająć rozrzutnik. O, tam też jest kawałek. I o tamtym godał.
Co mi po tym gnoju? Słoma też jakieś tam materia zrobi. 16 ton gnoju na pół hektara to nie jest jak... Na półtorej hektara to nie jest jakiś szał. Także na ekoschemacie miałem zgłoszone wymieszanie słomy z glebą. Było wymieszane i jadymy. Mieszaliśmy tu gruberem, bo szukaliśmy jednego wirnika z brony aktywnej, ale się nie znot. No i dorabiam. Słomy tu było naprawdę dużo. Gruberem tego nie szło wymieszać. Agatka przyjechała małym John Deerem z talerzówką. Coś tam potalerzowała, no. Szło i to dobrze, ale bo to, że ja za wolno orą, ona nie nadąża ten. Ja nie nadążą za nią. No i poszła, pojechała do sklepu, kupiła arbuza.
Wybiła jej kolano. Razem z tą talerzówką, nie?
No. Tam to się źle orało, bo dużo kamieni i krótki. Tu już idzie pocisnąć. No, jutro przyjada. Jutro przyjada z wapnym. Tam na te dwa połące. A tu od razu siejemy, tutaj od razu siejemy NPK. I no i siejemy, no. Siejemy rzepak. A rozsiewamy NPK. Dawka pod rzepak 250 kg. W tym roku nic nie kupiłem jeszcze NPK, zostało mi z zeszłego roku chyba tona. I zostało mi jeszcze chyba pół tony, dobre pół tony soli potasowej i polidapu. Także w tym roku nie kupuję polifoski, że tak powiem. Objademy na soli i polidapie. Dobra, na razie się żegnam, bo mało baterii. A ja chcę sobie pojeść też arbuza troszkę. Agatka mnie będzie karmić.
Albo ci przebija tchawica.
Albo mi zęby wybije.
Tą łyżką.
Dobra.
Ojo.